Cześć, słuchajcie, witajcie już w kolejnym odcinku maratonu. Chwilkę zaczekajcie, tylko jest to konkretnie już czwarty odcinek maratonu, ale tak, spostrzegłem jedną rzecz, która jest ważna. Zobaczcie, ten roztwór po opadnięciu tego osadu, bo chyba go dałem za dużo, tego tlenku miedzi, po prostu się na niebieski kolor zabarwił, jest to siarczan miedzi. Czyli zrobiłem wszystko dobrze. Teraz będziemy go filtrować w tym odcinku. Nie wiem, czy to widać. Zaraz. Przykręcę was trochę. Za bardzo chyba. No. No, zobaczcie. Niebieski płyn. Oczywiście jest to siarczan 6 miedzi 2. Dokładnie, jakby ktoś chciał wiedzieć. No i tego osadu już nie musimy. No zobaczcie, jaki czysty. No jest to oczywiście niewątpliwie siarczan miedzi. I chcę wam powiedzieć, że ta reakcja mi się udała. Nie to, że ja coś zwaliłem, czy coś, że nie tak zrobiłem. Po prostu ta reakcja mi się udała. Na początku myślałem, że nic z tego nie będzie, po prostu było za dużo osadu, bo za dużo dałem tego tlenku miedzi, ale poprawiłem się, zrobiłem jak potrzeba, przefiltrowałem, jest wszystko ok. Dodatkowo zacznę może podgrzewać ten roztwór tej wcześniej reakcji, tym wrzuciłem magnez do tego siarczanu sodu, co mi nie wyszło. Podgrzejemy, zobaczymy, co coś się stanie. To sobie odstawimy na chwilę. Reakcję oczywiście zobaczycie w odcinku. Tą, która zaszła przed chwilą. Znaczy już zaszła w zasadzie. Ale ja jestem ciekawy, czy coś z tego wyjdzie. Nic nie tracimy. Nie chcę zakończyć odcinka na prawie 3 minutach, więc mówię, no. Podgrzejemy, zobaczymy, czy to zacznie coś się robić. Oj, zgasło, dobra, jeszcze raz zapalamy.
Zapowiadam, że dzisiaj w piątek jest to chyba już ostatni odcinek maratonu. Będzie to piąty odcinek. Jeszcze w sobotę parę nagram i w niedzielę może się wyrobię. Postaram się. Ale ej. Słuchajcie, ale to, co się zapowiada, to normalnie, wiecie co, kupię sobie sód. Sód jest bardzo aktywnym metalem. Nie no, jednym z aktywniejszych, ale tak bardzo, bardzo to nie. Potas jest jeszcze bardziej. Ale jak będę go wrzucę go do wody, to zobaczycie, co się stanie fajnego. Nie chcę nic spoilerować, na chemii chyba zrobiliśmy coś takiego, to pani robiła dokładniej. Ale ja to na własną rękę zrobię, bo jestem trochę idiotą, ale no powiedzmy, że jestem odważnym człowiekiem. Dobra, wracając do rzeczy, zaraz będziemy kończyć, bo chyba nic z tego nie będzie, po prostu się nie udało coś. Niby ten magnes reaguje, zaraz wam pokażę, niby on reaguje, ale nie chcę coś, dobra. Wiecie co, nie chcę przedłużyć odcinka, bo chcę, żeby szybko się to wrzuciło. Więc to jest piąty odcinek maratonu, więc myślę, że to już dzisiaj ostatni, więc docencie to, obejrzyjcie do końca odcinek. Jeśli ci, co teraz wytrwali, napiszcie, wytrwaliśmy w tej chwili w komentarzu, więc... Albo wytrwałem, wytrwała, więc cześć, komentujcie jeszcze raz, subskrybujcie, no i popa, cześć.